Witam serdecznie, dzisiaj już jest środa, ostatni dzień rowerkiem, bo jutro z Dagusią jedę w trasę, więc rowerem już nie pojedę. Po prostu samochodem z Dagusią pojedziemy do firmy. Dzisiaj ostatni dzień, więc sobie na powrocie i może w tą stronę trochę depnę na asfalcie, aby trochę nogi przepalić przed weekendem, bo no przez weekend rowerem nie jeżdżę. Długa pauza będzie. Tu wolę chować kamerę, jak ktoś mnie mijał, to są takie korzenie, kamyszki. A chłop miał kierownicę w chuj szeroką, tak szczerze, taką zjazdową typowo. A to wiecie, ja mam baranka, więc no mam, nie wiem ile kierownica nawet ma, no jest w chuj mała, nie? W sensie wąska. Jak kogoś mijam, to na luzie. Tylko bardziej się boję ta osoba, co mnie mija. Zazwyczaj mają szerokie kierownice. Jak się z takim minąć później, czasem się zastanawiam. Więc wolę schować kamerę, trochę bardziej do lasu zjechać, w końcu jest to ala gravel, przez co łatwo się mijać w miarę. Mogę zjechać na jakiś głębszy szut, jakieś gałęzie, piasek. Oponom nic się stać nie powinno. No i oczywiście zegarka nadal nie naładowałem, już tydzień go nie ładuję, a jak ja raz, dwa razy dziennie czegoś nie zrobię, no to się później odzwyczajam, więc się odzwyczaiłem od zegarka. Ale przez weekend go muszę naładować i przyszły tydzień te trasy sobie sprawdzać i tętno. No i cóż widzowie, powoli już dojeżdżam do firmy, czyli w sensie powoli. Do firmy jeszcze z 15, nie no może 8 km. Tak sobie jadę, zastanawiam się, czy ten tunel będzie zalany, czy nie. No nie powinien być dzisiaj, bo nie padało przez kilka dni, no ale zobaczymy. Bo nie chce mi się jechać tam naokoło, koło policji, a tędy mam tak 800 do 2 km, nawet krócej. Nigdy tego nie mierzyłem, no ale dużo krócej jest. Wody nie ma, szambem czuć, wszędzie glony, masakra, mogliby to chociaż jeszcze teraz pozamiatać. Ale też nie ma co wymagać za dużo. Teraz tędy sobie jeżdżę, bo trochę krócej jest, ale dużo kaczek. Zrobili ptasi bufet, że za 2 złote dostajecie ziarenka. Ptaki się przyzwyczaiły, to się z nas zlatywały. I cóż widzowie, auto odstawione. Trochę ciasno dzisiaj, ledwo tutaj obok lusterka, chociaż nawet tego lusterka chyba nie widać. Bezlusterkowiec. Trochę ciasno, tak wejść już nie wejdę. Grubość ręki, ale no nic, było coś tak się przykleić. Albo obok mogli podstawić się pod rampę. A tak stanąłem, żeby też ten kierowca mógł wyjechać, bo on za pół godziny rusza. Nie chciałem go zostawiać. No i cóż widzowie, już jestem po pracy na rowerku. Nie wiem, czy dobrze się wyraziłem, jak pokazywałem przy tym samochodzie. Ale tam jest tak na żyletki zatrzymany, że mam nadzieję, że po prostu mi nie wyrwie lustra.
Halo, witam serdecznie. Dogrywam ten materiał trochę później, gdyż dostałem pewne zdjęcia. Tak jak wam mówiłem, czy chłop nie uszkodzi mi samochodu. I co się okazało, uszkodził. To jest właśnie moje auto. I obecnie tak wygląda. A się zastanawiałem, mówiłem, byle nie jechać w burzy, byle nie uszkodził mi auta. Jechałem w burzy i uszkodził mi auto. I zaraz, żeby nie było, że tu moja jakaś wina, jak normalnie obok mnie tak ktoś staje blisko, no to idzie wyjechać, wystarczy dać do przodu, w prawo, zrobić później oberka, w sensie nawrócić na parkingu, duży plac jest, no i normalnie wyjeżdżasz. On prawdopodobnie wyjeżdżając dał od razu w lewo. No i uszkodził, nie ma co drążyć, lustro nowe już czeka, mechanik założy, ale jak to wygląda na żywo, to jeszcze nie wiem. Nic, idę montować dalej, widzowie, więc taka mała wstawka.
Chłop, co będzie jechał tym wahadłem, no trzeciej w nocy. Nie wiem, czy to widać, jak się błyska, ale trochę strach mi jechać, bo ja, wiecie, no ja mam godzinę 15 jazdy teraz. Że teraz nie pada, to nie znaczy, że za godzinę 15 nie będzie padało, bo stamtąd, skąd się błyska, wieje. Więc te chmury wiatr pcha na mnie tutaj. Więc no, mam nadzieję, że mnie ulewa nie spotka. Mam taką nadzieję. Tak szczerze, kurtkę w domu zostawiłem. Mówię, upały po 35 stopni. Oczywiście, gdy są upały, prawdopodobieństwo burzy jest ogromne. Nie jedzie, nikt nie jedzie. W końcu druga, trzecia w nocy jakoś. Też szczerze nawet nie wiem, odkąd zegarka nie noszę. Mam nadzieję, że ta burza mnie nigdzie tu nie złapie. I że kierowca nie wyrwie mi lustra albo drzwi. Musi ci wyjechać, idzie normalnie, tylko trzeba tak z głową wyciągnąć się z rajki i skręcić w lewo do wyjazdu, a nie od razu w lewo. Mam nadzieję, że ogarnie, chociaż tak jak kiedyś z nim gadałem, 15 lat na gabarytach jeździł po Niemczech, więc powinien ogarnąć. Ale czy ogarnie, to zobaczymy. Tak szczerze, już wiem, że zmoknę. Ech, no nic, życie. Ale oczywiście też podczas deszczu dużo przyjemniej się jeździ, niż jakby miało nie padać. No bo wiecie, jak pada, to i chłodno, i wiaterek.
I człowiek mniej się męczy, i wychłodzony organizm jest, to też wolniej się męczy. Więc same plusy według mnie takiego deszczyku by był. Ale minus deszczu jest taki, że jak idzie burza, to wiatr jest mocny. I teraz lecę pod wiatr centralnie. A na szczęście do domu będzie boczny wiatr. Więc w lesie bocznego wiatru prawie wcale się nie odczuwa na szczęście, więc będzie się przyjemnie jechało. No i dzisiaj wybieram drogę powiatową na 100%, nie będę jechał żadnymi tam knejami przez lasy. Czekajcie, tylko wskoczę, bo lasami się jedzie fajnie w ciągu dnia, ale na takiej burzy nie chciałbym taką burzę w lesie spotkać. W sensie poza drogami. I ogólnie jakieś dziwne ciśnienie musi być na dworze, bo pierwszy raz od x lat zatkało mi się prawe ucho, tak jakbym z górki zjeżdżał przez jakieś 5000 metrów. Przynajmniej takie odczucia mam, jakby jakieś przewyższenia były straszne, cały czas płasko jechałem, a mi prawe ucho się przytkało dzisiaj. I to od wysokości zazwyczaj mam, albo od ciśnienia. Więc no nie mam niestety zegarku, żeby zobaczyć, jakie jest ciśnienie. A podejrzewam, że z 1100 może być nawet. Mówię, no ucho dawno mi się nie przytyka, jedynie mi się przytykało, jak przez Szwajcarię jechałem jakimś busem. To bardzo często mi się uszy przetykały przy zjeździe i podjeździe. Ale tak mówię, no z 5-6 lat nie miałem ucha przytkanego przez ciśnienie bądź wysokości. Zresztą wysokość plus ciśnienie, no to jest to samo, nie? Zmiana ciśnienia po prostu. Bo inna wysokość też inne ciśnienie. Bądź jakaś chmury, burze, to też to ciśnienie się zmienia. Musiał jakoś nagle mocno się zmienić ciśnienie, że mi ucho przytkało. Ale no nic, nie będę wam <laughs> opowiadał o moim zatkanym uchu przez ciśnienie. Tu jest delikatnie z góreczki, więc sam samochód, więc rowerek sam się kula. No ale nie ukrywajmy, nie mogę tak jechać, wiecie, na luzaku z góreczki 20 na godzinę. No bo takie czarne chmury są i to jest noc i te chmury widać, są dosyć nisko. Jest to niepokojące niestety, ale przynajmniej wiatr się uspokoił na chwilę. Tylko wiecie, to się mówi cisza przed burzą. Nic, zobaczymy, jak coś się będzie działo. To wam to po prostu nagram i pokażę, co się będzie działo podczas jazdy rowerkiem. Mam nadzieję, chociaż pod kątem fajnie byłoby jechać przez burzę, ale nie chciałbym jechać przez burzę. Już dzisiaj na live jechaliśmy w burzy przy Łodzi. No, to był Armagedon, dosłownie Armagedon. Wody tyle, ściana, z 5 cm wody na asfalcie. Ludzie zwalniali do 50, 30, niektórzy już na awaryjce stali, pod wiaduktami się zatrzymywali. Burza, pioruny, wszystko naraz, więc mam nadzieję, że mnie to nie spotka tutaj.
Niestety pod góreczkę trochę, ale 30 na godzinę, nie wiem, czy było akurat widać, jak mruga. Pod góreczkę, ale 30 na godzinę jest. No i ta burza błyska się coraz bliżej. Słychać już grzmoty nawet. Więc no tak z 5-6 kilometrów stąd jest burza. I niestety teraz jest pod wiatr. Więc nawet z górki, jak teraz się zaczęło, ten rower z górki nie idzie. Wiatr jest dosyć mocny, niestety. Cóż widzowie, po przejechaniu 12 km napotkałem deszcz. Zaczyna padać coraz mocniej, ale zbliżam się do burzy, a ta burza zbliża się do mnie. I tak sobie przypomniałem, że ta burza jak była w Łodzi, tam był grad, błyskawice, ściana deszczu. Mam nadzieję, że ten deszcz już się tam wypadał i że tu nie będzie gradu. No z drugiej strony różnica temperatur nie jest już taka duża, trochę ochłodziło się. Wcześniej było 35 stopni, to było wiadomo, że jakieś tam grady mogą nastąpić. Obecnie jest 20, więc według mnie burza nie powinna być taka gwałtowna. Ale no nic, zobaczymy, jak to będzie. No nic widzowie, dzisiaj łamiemy przepis, jedziemy sobie tą drogą. Jest jakieś 2 km krócej, nie muszę tam lasami jechać. Tak szczerze, w burzy nie chciałbym jechać tymi lasami, więc pojedę tu pod zakaz, to 800 metrów. Tu już jest skrzyżowanie, nie ma ponownego ponowienia znaku, więc już zakaz dla rowerów nie obowiązuje. To dosłownie 800 metrów, a nie muszę tam lasami nadrabiać 2 km, tam kilometr półtora, coś takiego tam wychodzi dalej. Pada coraz mocniej, na szczęście bez gradu. Burzę mam za plecami. Mam nadzieję, że uda mi się uciec od niej. W sensie za plecami, tak bardziej po skosie. Jak byłaby za plecami, byłoby przyjemnie, bo by wiatr pomagał mi jechać. A taki boczny nie jest przyjemny jednak. Myślałem, że będzie lepiej. No nic. Chowam kamerę, dolny uchwyt i lecimy przed siebie. Przed chwilą widziałem błyski przed sobą. Niedobrze. Myślałem, że mam burzę po lewej, a mam burzę przed sobą, po lewej i za mną. Jednak mogłem spać w ciężarówce, aż ta burza przejdzie nad Poznaniem. No nic. Jest jak jest. Lecimy, nie śpimy. Cały już jestem mokry. Byle gradu nie było. Deszcz to mały pikuś. Najgorzej będzie z gradem. Chociaż kask mam. Nie będzie aż tak źle, mam nadzieję.
Cóż widzowie, pada coraz mocniej. Ja próbuję jechać coraz szybciej, ale się już nie da. Już wiem, że tej burzy nie uniknę, bo do domu mam jeszcze 10 km. Więc no, niestety tak i tak już zmokłem. Teraz tylko staram się, żeby jak najszybciej być w domu, żeby jak najmniej w gradzie jechać. Bo to, że pojedę w gradzie, w ulewie i w burzy, to już jest pewne niestety. Więc no nic, mnie tylko ciekawi, co samochody osobowe myślą, które jadą z naprzeciwka, chłop rowerem, trzecia w nocy, pewnie wyjeżdżają z burzy jak skurwysyn, bo tam jest burza, błyska się co sekundę. Na kamerze tak pewnie tego nie widać. Ale ciekawi mnie, co oni sobie myślą o mnie. Pewnie mówią, no idiota jakiś, idiota. Też bym o takim chłopie powiedział, który w takiej ulewie jedzie rowerem. Szkoda, że kamera pewnie nie oddaje, jak to leje. Chociaż pewnie trochę też słychać ten deszcz. No nic. Pod górkę, więc muszę dolny chwyt i lecieć, lecieć. Nie ma zatrzymywania się. Tak sobie jadę i myślę. Tak szczerze, w takim deszczyku nawet przyjemnie się jeździ. Tylko niestety wizja gradu i burzy, którą zaraz napotkam, trochę po prostu zabiera mi optymizm tej pogody. Ale taki deszczyk, może ciut za mocny. Ciut lżejszy deszczyk i byłoby idealnie. I to człowiekowi chłodno, fajnie. I fajna temperatura. I organizm się wychładza dzięki wodzie, więc można jechać szybciej. Mniej się człowiek męczy. Może trochę ślizgo jest. Niestety opony szosowe w deszczu nie radzą sobie najlepiej, które nie mają takich rowków do wody. Ale zawsze mogłoby być gorzej, na przykład grad. Chociaż nawet grad już mi nie straszny. Teraz tak leży, ledwo co widzę przed siebie. Ale no nic. Ja jestem już cały mokry. Ten teraz to już deszcz, to nie ma problemu. Grad. Trochę ręce będą szczypać od kulek, ale da radę przejechać. Gorzej jak zacznę jakieś pioruny walić obok mnie, to już będzie mniej zabawnie. Ale powiedzmy, stąd do domu jeszcze zostało z 8 km, więc bliżej niż dalej. Teraz wjeżdżam do miasta, więc najwyżej zjadę sobie na przystanek autobusowy i posiedzę z 15 minut, pół godziny, aż to przestanie padać. Ale nie jest tak źle. Byle nie było gradu. Byle nie było gradu. Jedyny problem taki, że szkoda, że tych dróg trochę po skosie nie budują, bo woda się na nich utrzymuje. I niestety Tak opona przednia wyrzuca wodę do przodu. I na plecy, i na oczy. Ale no nic, jest jak jest. Ale ładnie to wygląda w deszczu. Taki optymizm. Ale coraz, coraz mniej pada, albo przynajmniej coraz mniej mi to przeszkadza. Mam nadzieję, że GoPro mi się nie popsuje, bo mam pękniętą szybkę i widać panel w jednym miejscu w narożniku, bo szkło wyleciało, taki pół centymetra na pół z narożnika. I mam nadzieję, że jak tam woda się dostanie, to nic się nie popsuje. Ja powiem wam, klimacik jest w miarę fajny. Tam sobie błyska, ja sobie tu idę. Pod górkę niestety. Jestem tak naciągnięty wodą, że 120 kilo mam łącznie teraz z mokrymi ubraniami. Nie jestem w stanie jechać. I też buty na pedałach się ślizgają, więc bez sensu się męczyć. Ale błysło. Ale nie jest tak źle. Pchałem rower, to sobie wyłączyłem przednią lampkę, teraz należy ją załączyć. Teraz włączymy tryb najmocniejszy i można jechać. Jezu, rozpadało się jeszcze mocniej, mogłem jechać i nie zatrzymywać. Serio, mogłem się nie zatrzymywać, grad pada. Czemu ja się zatrzymałem i z 3 minuty stałem i chciałem nagrać pioruny. Byłbym w domu. A tak teraz w gradzie jedę, nie wiem, czy to słychać. <laughs> Masakra jakaś. Szczęście nie jest to taki mocny grad. Ale to deszcz nie jest. Czy deszcz z gradem, powiedzmy bardziej. Tam się błyska, gdzie jedę akurat do lasu. Ja to zawsze muszę sobie utrudnić. W domu już bym był. No nic. Mam nadzieję, że to się nagrało, jak będę patrzył i montował ten odcinek. Bo ja żaden piorun się nie nagrał. Ani chociaż białe światło. Będzie mi smutno. No przez to teraz jedę w gradzie. Masakra. Bardzo klimatyczna uliczka, zawsze wam mówiłem. Jak pada, fajnie te żółte latarnie tu oświetlają. Tylko to tak pada. To jest jakaś jedna wielka masakra. Nic nie widzę na oczy. Tyle mam wody w oczach. Tu jeszcze burza. Szaleje coraz mocniej. Tu same wysokie drzewa, kasztany. A jestem na najwyższym punkcie w tej gminie i wszystkich w okolicy. Bo podjeżdżałem 120 metrów nad poziom gminy. No nic. Jest jak jest. Nic nie widzę, nie wiem, czy w ogóle coś się nagrywa.
Uwaga widzowie, jakiś cud, dotarłem właśnie do domu. Widzę, że prania nikt nie ściągnął, a było suche. <laughs> No nic widzowie, jesteśmy w domu. Idziemy do garażu odstawić rower. I tak szczerze, katastrofa. Jezu, się wystraszyłem psa. Dotknął mnie. Ale fajny letni deszczyk. Chociaż się wykąpię, nie będę musiał się kąpać. Ale błysków nie widać. Myślałem, że będzie widać. No to jest jeden z najwyższych tutaj punktów. Nic nie widać, a się błyskało przed chwilą. Musiałby jakiś piorun iść mocno, a nie takie. O, właśnie coś takiego. Dobra, Kubuś, nie kracz, chowaj rower. Spadaj do domu. No nic. Jesteśmy w domu. Nie wiem, czy to widać jak pada. Ale jest dosłownie szaro. No nic. To nie moja lampka, widzowie. Tak szczerze. To też nie moja lampka. Dobra. Biegniemy do domu. Pies idzie. No cóż widzowie, jesteśmy w domu, cali i zdrowi, wchodzimy sobie na wagę. Zobaczymy, ile dzisiaj się zważy. Dzisiaj się zważyło 50, 95,7, więc nie jest tak źle, poniżej 96, a jestem trochę mokry, więc no nic, jest jak jest, a ja sobie już robię tutaj fryteczki.